Witam, kochani widzowie, bardzo serdecznie na pierwszej od dawna analizie modeli numerycznych. <coughs> No to wiadomo, że weekendowo nie mogłem nic zrobić. Raczej w pogodzie się niewiele zmieniło, czyli środa pod panowaniem wyżu. Środa na czwartek opady śniegu, deszczu ze śniegiem, marznącego deszczu. Możliwość frontu bądź formacji liniowej i silnego wiatru w czwartek. Przez to, że będzie bliskość ośrodka niskiego ciśnienia. Piątek z efektem morza. Punktowo niewykluczone są zjawiska burzowe, tak zwane burze śnieżne. Jeśli będą burze śnieżne, to będzie bardzo ciekawie. <clears throat> Ja na pewno postaram wam się złowić kilka śnieżyc, ale zobaczymy, jak to będzie. Ochłodzenie, śnieżyce, możliwość burz śnieżnych. <clears throat> Masowa konwekcja, masowy efekt morza i tu wieczorem zejście z północy na południe potężnych burz. W sobotę jadę do Poznania, ale coś czuję, że pociągi mogą nie jechać przez to, że może zasypać. <coughs> Patrzymy, jak tam fusy. Fusy na początek grudnia są takie, że ma być zima. Co z wiatrem? Co z wiatrem pewnie zapytacie, kochani widzowie. Według modelu ECMWF te porywy, one nie będą jakoś silne. Owszem, będą te porywy i to punktowo 8, 70, 89, 95 na godzinę na Bałtyku sztorm. Według modelu ECMWF. <clears throat> Model GFS widzi to nieco inaczej, to znaczy w obrębie oddziaływania frontu punktowe porywy mogą przekroczyć 100 km na godzinę, na Bałtyku ponad 100. <clears throat> Tutaj punktowo, zwłaszcza według GFS-a, Wielkopolska, Kujawy i Warmia, punktowo porywy mogą dochodzić do 100-103 na godzinę. Jak będzie? Zobaczymy. A potem taka przeplatanka pogodowa będzie w tym roku, a później śnieżyce konwekcyjne.
No i według modelu <clears throat> GFS. Ikon się wczytuje. Jeszcze luk na biegun. Biegun miałby znajdować się tutaj, czyli niestabilny w tym miejscu, tylko tutaj by się znajdował bezpośrednio. Według modelu ICON będą to opady mieszane, opady śniegu, opady marznącego deszczu, opady deszczu. W czwartek istnieje możliwość przejścia aktywnej formacji liniowej, raczej z porywami wiatru nie przekraczającymi 75-90 na godzinę. <clears throat> Czyli po ludzku, ale no <clears throat> nie przesadzajmy. Czekam jeszcze na prognozy konwekcyjne, które pewnie będą terminem, czyli w przyszłym tygodniu. Czyli no w tym tygodniu. Pewnie jutro będą prognozy konwekcyjne. Kolejna analiza pojawi się ode mnie raczej nad wieczorem, jak zdążę przed basenem. Ikon również widzi efekt morza, aczkolwiek on to widzi bardziej jako deszcz ze śniegiem, przez to nie widzi gęstej pokrywy. Ale wszystkie modele numeryczne widzą kolejny epizod zimowy w tym tygodniu, oczywiście związany notabene z pierwszym w tym sezonie efektem morza. GEM również widzi śnieżyce, związane głównie z efektem morza. Tutaj z konwekcji śnieżyce, kolejny efekt morza. <clears throat> No i cóż, jak się prognoza podobała, zostawcie kciuka w górę, suba dla zasięgu i widzimy się niebawem. Do zobaczenia, cześć.